Tutaj zrobimy zaprawę i zabetonujemy, wyrównamy. No i już mamy deski przygotowane pod panele, ale najpierw jeszcze zastosuję tutaj taką folię ochronną, odporna na wodę, elastyczna, wytrzymała na rozciąganie. Czyli nawet jak coś zalejemy, przeniknie przez panele, to ta folia ochroni po prostu te deski. Od spodu jest zabezpieczone wszystko. Także takie deski mi się wydaje, że powinny wytrzymać co najmniej 30 lat. No i mamy zlicowane z deskami. Także równiutko jest. Można kłaść panele. Parę minut. Elegancko to się jeszcze wyprostuje. I damy podkłady. A podkłady damy tego typu, tej marki. To nie jest sponsoring. Grubość 5 mm. To jest taka harmonijka. Fajnie się tutaj rozkłada. Około 40 zł taka paczka. Ona ma tutaj 5,5 metra kwadratowego w tym jest. A ja potrzebuję 10 metrów kwadratowych, tu około dwie takie paczki.
15 lat gwarancji, 8 mm grubości, 2,4 m2 ta paczka zawiera. Jest to dąb Royal Plus. Cena metra kwadratowego to jest 49 zł. Zaletą tych właśnie paneli jest to, że każdy panel możemy oddzielnie montować, a nie całe naraz po długości. Te zamki są tak skonstruowane, że po prostu wystarczy każdy panel osobno wciskać. No już ponad połowa zrobiona. W kilkanaście minut. Jak są dobre panele, dobrze się łączy, dobrze wypoziomowane. Tu jest ten próg nieszczęsny, betonowany. No i została druga połowa. Już trzecia paczka idzie. Trzy panele zostały do zrobienia. Taki zestaw odkurzacz oraz pilarka mobilna, stołowa spowoduje, że komfortowo wykonamy sobie cięcia po długości, w poprzek. No oczywiście, jeżeli mamy na to miejsce, jeżeli nie mamy, no to pilarka ręczna również spełni swoje zadanie. No i teraz możemy zakończyć naszą podłogę.
No i kończymy. Ostatni kawałek. Zobaczcie, jak tutaj wygląda to założenie tego. To się tylko wciska po prostu w tą część tutaj. A to następuje wciśnięcie tutaj w ten drugi panel. I gotowe. No teraz mamy ostatni etap pracy, montaż listew. No jak to wygląda? Ściany jeszcze będą kiedyś robione, ale chodziło tylko o podłogę. Połowę już zrobione i następna połówka czeka do zrobienia. No i panele już zostały zrobione przy pomocy oto tej pilarki. Trochę cięć było wzdłuż i w poprzek. Listwy zrobione. Praca dzięki takim narzędziom amatorskim staje się komfortowa, szybka, skuteczna. Oby tylko się nie psuły. To już bez względu na to, jaka to marka. Ale ta sprawdziła się dobrze. Trzymajcie się, cześć.